Świeczkę trzeba kupić. Candle, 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 quest. Dobra. EMF-a mam, ale czekaj, dodam jeden, dodam jeden, dodam jeden. Candle, UFO, Spirit Box, sól, tripod, smuggler stick, strong flashlight, motion sensor. To jest... Rozumiem. Pisanko, niti, termometr. Dobra. Jeszcze jedna praca. EDW. Jazda. No.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Dobra, jesteśmy. Dobra, weź ten kluczyk, nie pierdziel.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them. There's been no reports of violence or sightings, but please remain careful.
Smuggler i candle. I okej. Barbara Anderson, okej. O, chyba już się wkurwiła pewnie. Stop lagą, lagą. Please, załaduj mi się. No kurwa. Please. No nie gadaj. Może to tylko w wanie tak jest. Bo się zżygam zaraz. Ale trzeba pierwsze znaleźć tego. Garaż. O Jezu, to jest ten dom z pierwszego. O ja nie widzę tego ani trochę.
Nie tu. Nie tu. Nie tu. Nie tu. Nie. Chyba w łazience. Tu? Jak to zmierzę? Rzucił czymś. Nie wiem, czy tu? Czy obok? Czy tu? Ale lagi. O, kość znaleziona pierwsza, dziwne, ale lagi, nie wiem, czy to w ogóle wrzucę. Coś mi się w pizdu popsuło i nie jestem do końca przekonany co. Ramy? Za mało ram? Nie wiem, kurwa. A to okej jest. Okej.
Oho. Szybko siku zrobił. I zaraz nasra pewnie do tego zlewu, jak znam życie. Super. Dobra, to tak o, pokoik jest. Książka zostawiona. Zimno jeszcze mocno nie było. O. Czy ja po prostu za dużo rzeczy ze sobą wziąłem? Albo jakaś rzecz laguje. Candle? Nie. Może. Dobra, pierwsze wykryć, co to za duch, później dopiero inne rzeczy. Później questy. Pierwszy duch, później questy. To jest kurwa demon, bo on jakoś tak mocno reaguje strasznie. Gdzie tu jest się miejsce do schowania się? W Zielonej Górze. Nie kojarzę. Tak? No. Ty, ja cię po co zamknąłem w tym kiblu, żebyś sobie drzwi tak on nie otwierał, co? Mógłbyś? Prośbę mam. Mógłbyś? Kurwa, aktywny jak skurwol. Zresztą. Przestań srać do tej wody, duch. Ty pojebany jakiś jest.
Ojebany duch, jeszcze mi laguje. Taki fajny odcinek by był pewnie. <laughs> Spirit Box uruchomiony. Nie, chcę wyłączony mieć pierwszy. Zdjęcia. To też. Teraz tak, czy wszystko zabrałem, co może mi na wykrywanie ducha pomóc? Oczywiście, że tak. Wszystko to... A nie. Kamera jeszcze. Dobra, Ghost Orb na samym końcu. Nie chce mi się na razie go szukać. Kurwo jedna, ale się wystraszyłem. Hello, are you here? Talk to me. Are you here? Hello? Are you here? Are you here? Hello? Ghost, are you here? Hello? Are you here? Are you here? Are you there? You are there? Are you there? Are you there? Ghost, are you here? Talk to me. Talk to me. Kurwa. Nie chcę, tylko by do zlewu sikała. Gówno mam. To jest najgorsze w tym wszystkim. Na ósemce gówno była. Wow. A, to był Ghost Event. Okej, super. Co my mamy? Mam zdjęcie na trójkę. Nie zaliczyło. Jaki to był poziom? Czwarty chyba. To nie była piątka. Mamy nic. Mhm. Smuggler. No, zrobię smugglera. Wezmę burrito, wezmę kandla.
O ty szmato, ale nie wiem ci jak zdjęcia zrobić, wiesz? Pokaż się. Ty, może to nie jest kibelek? Jest piąteczka. Jest podpisanko. O Boże. O, wszystkie questy. Nice. Interaction. Ładnie, ładnie. Jest tak. Pierwszy był level 5. Był podpisik w notatniczku. Teraz tak. Ravenov, Shade, Oni. Jakoś dziwnie nie chciał odpowiadać, czy na pewno nie będzie Oni. Fingerprintsy też nie. Ghost Orb, Shade. Dobra, git. Mamy wszystko. A co Shade robi ciekawego, że ja się go tak boję? Shade'ik, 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 Shade. O, jest. Shade był. Ech. No to kurwa prawda. O. Co zawsze wejdzie w hunting? Kurwa, gram solo. <laughs> XD.
Ghost, show yourself. Wiem, że możesz nam się pokazać. Show yourself. Ghost, show yourself. Kill me. Do this. You can do this. Kurwa. Hello, ghost. Kurwa, nie chcę. Ja nie wchodzę. Już tam w pizdu mam wszystko. Oho. Oho. To się zalicza? Nie, niby powinno. To jest aktywność duchowska. Boże, ale lagi ma czasami. Coś mi się... To gówna nie jest aktywność. Dobra, super było. Przejdzie. Czat był bardzo super ten. Zobaczyłem nawet cię. Poprzedni nawet nie chciał się pojawić. Wszystko wiadomo. Dziękuję, do widzenia. A jak tam przejdę?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Uuu, 100%. Mogłem więcej zdjęć porobić, ale kość nawet znalazłem. 140 hajsu. Kurwa, jestem bogiem. Ale szybkie, szybkie mapki. Bardzo szybkie. Dobra, ale bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie odcineczków dwóch map. No mówię, miałbym więcej, ale no nie zauważyłem, że mi się nie nagrywa po prostu dźwięk z gry. Więc nie słychać też Lolo, z którym właśnie grałem, bo mówił w grze, ja też mówiłem w grze i tylko tak naprawdę będziecie słyszeć, tak jak w pierwszym odcinku, tylko moje słowa nie będziecie słyszeć, kiedy duch mi na przykład warczał do ucha, gasił światło, otwierał drzwi, ale w tym odcineczku już powinno być wszystko dobrze, nawet powiem, że zbyt bardzo dobrze, bo nie wiem, jak będzie mnie słychać przez to, ale powinniście być zadowoleni. Ja bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji oraz do łapeczki w górę, jeżeli wam odcinek się podobał, jeżeli nie, to możecie w dół zostawić. Ważne, że jakieś zdanie przekażecie dla mnie. Dobra, rzucam na 3. O, tu nie da rady. O. O. Dobra, jebać. See ya, do kolejnego odcinka. Bye bye.